Halo, halo, Holm znowu nadaje. Dzisiaj wpadłem na taki pomysł porównania trzech wydanych w Polsce yy, fajnych systemów, tak, które mi się akurat podobają. Także porównamy sobie Ostrza w Mroku, Dungeon World i Iglica. Jeszcze nie wydana, ale już, już jest uzbierana tak Iglica Serce i chciałbym też o niej wspomnieć, bo też bardzo fajną mechanikę ma. To lecimy. Mm, świat. Świat mi najbardziej się podoba z Iglicy, granie drołami przeciwko wysokim elfom. Świat też mi się podoba w tym Ostrza Mroku. Fajne klimaty złodziejskie, takie łotrów, tak? Ale mniejsza o tam, chciałem o mechanice porozmawiać. Ostrza w Mroku. Próbowałem czytać trzy razy tą mechanikę i trzy razy się odbijałem od niej. Taka dla mnie troszeczkę ciężka jest. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, innym może się podobać, ale sam szkielet mechaniki trochę mi się nie podoba. Natomiast jak czytałem, tylko raz spojrzałem na mechanikę Dungeon World, od razu się w niej zakochałem. Od razu Ostrza w Mroku poszły w bok, tak? Na półkę. Ale w Ostrzach w Mroku są rewelacyjne pomysły. To nie jest tylko sam szkielet mechaniki, tak? Tu naprawdę y, rewelacyjne pomysły są. Już czekajcie, tu zakładkę miałem na czyhacza. Czyhacz. <clears throat> Te klasy postaci są rewelacyjne. Łotrów, tak? Przyjaciele i rywale. Świetna sprawa. Specjalne zdolności czyhacza. Przedmioty czyhacza, tak? Fiolka eliksiru ciszy, gogle monochromatyczne, lekki sprzęt do wspinaczki, wyśmienita cienista peleryna. To są naprawdę świetne pomysły. Tu w tej księdze jest masa czystego mięsa, które można sobie wykorzystywać w dowolny sposób. I ja, skoro troszeczkę się odbiłem od tej mechaniki, a w tej się zakochałem, to wszystko co dobre, całe te mięcho wyciągnąłem do Dungeon Worlda. I wiem, że już nie zagram, nie poprowadzę Ostrza w Mroku, bo wszystkie pomysły prze-, przepchałem do Dungeon Worlda. I już mam fajny komplet. I teraz tak, Iglica.
Nie. Nie tak. Jeszcze tak. Zobaczcie. <clears throat> Zrobiłem y, swój mod, tak? Taki Dungeon World w połączeniu z Ostrzami w Mroku. Czyhacz. I tu wszystkie te ruchy i tak dalej z P B T A, z Dungeon Worlda wziąłem. Także naprawdę coś fajnego wyszło w połączeniu tych dwóch systemów, Ostrza w Mroku i Dungeon Worlda. I teraz przejdźmy do iglicy. I teraz tak, zobaczcie na ruchy, progi. Krytyczna porażka, stres razy dwa. Porażka plus stres, sukces plus stres, sukces bez stresu, sukces. I teraz tak. Krytyczna porażka, porażka. Patrzcie. Eee, tutaj na przykład. Mm, uciekaj. dziesięć plus sukces, siedem, dziewięć tak, ale. Yy, poniżej sześć, sześć i mniej to będzie nie. I teraz zobaczcie, porażka. sześć i mniej, czyli tu nie będzie. Sukces ze stresem, raz, dwa. Tu będzie tak, ale, a tu będzie tak. I teraz wyobraźcie to sobie, że do iglicy, która jest świetna, świetną, świetną mechaniką, opartą na stresach, dorzućmy do tych progów ruchy z P B T A. I teraz tak, wyrzucił na przykład y, sukces ze stresem, czyli tak, ale. No i tu mamy, tak, zadaj jedno pytanie w, przy badaniu, nie? Czy jest tu jakaś pułapka i co ją uruchamia? Co robi pułapka po uruchomieniu? Jakie jest najlepsze zabezpieczenie? Co wiem o budynku, osobie, organizacji? Jakie krążą plotki? Jak mogę się dostać do miejsca? Co przekona tę osobę, by zrobiła to, co chcę? Także, hmm, jeżeli weźmiemy iglicę opartą na stresie, która niesamowicie napędza fabułę i dorzucimy do tych progów jeszcze ruchy z P B T A, to można powiedzieć, że mamy taką prawie idealną mechanikę. Także spróbujcie pokombinować z iglicą i dorzucić do tego ruchy z P B T A. Gwarantuję, że może być coś niesamowitego. Dobra, taki króciutki mm, odcinek odnośnie porównania tych trzech mechanik. Na razie, do zobaczenia, bye. Hej, hej.
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?